W kolejnej odsłonie cyklu prezentowanego przez Muzeum Niepodległości Więźniowie dziesiątego Pawilonu znani i mniej znani, pragnę zaprezentować Państwu sylwetkę Bronisławy Waligórskiej, której sześciomiesięczny pobyt w Cytadeli zakończyła śmierć samobójcza. Bronisława Waligórska była córką Aleksandra Waligórskiego, powstańca z trzydziestego pierwszego i sześćdziesiątego trzeciego roku oraz pochodzącej z Bawarii Emmy Marii Justyny Melis. Bronisława urodziła się dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc osiemset czterdziestego siódmego bądź tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku, co do daty urodzin nie mają tutaj historycy pewności, w Chrystianii. Prawdopodobnie po śmierci matki została ona odesłana do Paryża, do sierocińca świętego Kazimierza. Następnie skierowana została do Galicji, do Krakowa, a potem do Królestwa, gdzie zajmowała się nauczaniem języków obcych. Dlaczego Bronisława Waligórska znalazła się w Cytadeli? Otóż zaangażowała się ona w działanie partii robotniczej Proletariat. Oprócz wielu innych działań konspiracyjnych, niepodległościowych, najważniejszym, który był przyczyną aresztowania Bronisławy Waligórskiej, był współudział w zorganizowaniu zamachu na Piotra Pińskiego. Zamachu na Pińskiego dokonali Władysław Kowalewski i Wiktor Hipszer. Niestety zostali pochwyceni, pojmani, wobec czego i śledztwo, i obciążające zeznania obu zamachowców sprawiły, że również i dom, mieszkanie Waligórskiej przy ulicy Złotej został poddany rewizji, gdzie znaleziono obciążające ją dokumenty. Wobec powyższego została ona aresztowana i przywieziona do Cytadeli. Przez cały ten okres sześciomiesięcznego pobytu w Cytadeli Bronisława pisała listy do swojej siostry Jadwigi. Pozwolę sobie zaprezentować Państwu publikację Bronisława Waligórska, Listy z Cytadeli, tysiąc osiemset osiemdziesiąt sześć. Publikacja wydana przez Instytut Badań Literackich P A N. Publikację tę można nabyć również w księgarni Muzeum Niepodległości. W książce tej zebrane są wszystkie listy, jakie Bronisława wysłała i napisała do swojej siostry Jadwigi. Dzięki tym listom możemy przekonać się, jak wyglądał Każdy dzień Waligórskiej na terenie Cytadeli, oczywiście nie do końca, ponieważ ograniczała ją w pisaniu cenzura. Wiadomo bowiem, że każdy list wychodzący poza mury Cytadeli był czytany przez Rosjan. Jak także i Waligórska nie o wszystkim chciała pisać. Sama mówi, że nie chce, żeby ktoś inny miał satysfakcję z jej bólu i z jej łez. Ci inni to oczywiście Rosjanie. Waligórska była na tyle skrytą osobą, że często również ukrywała fakt radości z listów, które do niej dochodziły, które do niej docierały od siostry. Sama o sobie mówiła, że nie lubi, by ktoś inny wiedział, co myśli i co czuje. Niemniej jednak w listach pisanych do siostry przeprowadza nas przez to więzienie, przez mury Cytadeli, opisując w miarę możliwości każdy swój dzień osadzenia. Jak sobie radziła, jak do tego pisania się odnosiła, pozwolę sobie Państwu powiedzieć słowami Bronisławy. Teraz prawdziwie czuję, że piszę do ciebie, że rozmawiam z tobą, prawie jak po dawnemu. Sama w swojej celi, nikt nie przeszkadza. Jutro będzie tylko przepisywanie. Robię mikroskopijne litery na tablicy, żeby jak najwięcej się zmieściło. Resztę napiszę na przeróżnych świstkach, które starannie zbieram po cukrze, mydle i tak dalej. Cisza panuje dokoła, przerywana tylko brzękiem kluczy i ostróg przechadzającego się żandarma. Od czasu do czasu zagląda w okienko. Czy ta kobieta przypadkiem nie konspiruje po kątach? Ale nie. Siedzi spokojnie, na łóżku z tablicą w ręku i pisze. Gdyby był fizjonomista, to by poznał, że w tej chwili musi być bardzo konkretna. I cóż dziwnego, pisze do swojej drogiej i poczciwej siostry, która mi daje tyle dowodów przywiązania. Wiesz co, Jadwigo, nasza maleńka dzisiejsza konspiracja udała się wybornie. Tylko nie dla nas. Książka skonfiskowana. Już jej nigdy nie odbierzesz, ani ja do końca nie przeczytam. Ale to głupstwo. Mogłaby nas gorsza kara spotkać. Dobrze i tak, że się tym tylko skończyło. Więc moja droga siostro, nie rób tego więcej. Nigdy się nie uda, a zawsze zaszkodzi. To też ja, póki tu będę, dałam sobie słowo, że konspirować nie będę, nie z pokory, ani z obawy. To mi niepotrzebne, ale po prostu przez rozsądek.
Jak radziła sobie Bronisława Waligórska w swojej celi? Starała się zagospodarować to pomieszczenie według własnej woli, aby choć troszkę przypominało jej mieszkanie na Złotej. Sama pisze: zrobiłam sobie duże pudełko z, wielki, z wiekiem, gdzie chowam różne drobiazgi. Ułożyłam z bielizny i książek rodzaj stolika, na którym leżą moje skarby. Bardzo ważną rzeczą, która nasuwa nam się podczas lektury listów Bronisławy, jest jej stan psychiczny, który coraz bardziej się pogarszał. Monotonia, oczekiwanie na wyrok, cisza, pustka, poczucie klęski, poczucie niespełnienia spowodowały melancholię, rozdrażnienie, apatię, a w końcu myślę, że także i depresję. Wobec czego Bronisława coraz częściej zaczyna myśleć o pozbawieniu się życia. Takie iskierki tej myśli pojawiają się raz na jakiś czas w listach do siostry. Ważną tu też, myślę, rzeczą jest fakt konstrukcji psychicznej, którą pewnie odziedziczyła po matce, która również popełniła samobójstwo. I coraz częściej, Bogus, coraz częściej Waligórska o tym myśli i rozważa takie rozwiązanie. Do siostry pisze: bo czy ty wiesz o tym, że ty jedna tylko stoisz mi na drodze do upragnionego raz spokoju? Jeśli zrozumiałaś mnie, to błagam cię, nie gniewaj się. Jest to tylko myśl, nie zamiar, wszak przywiązanie moje do ciebie od tego mnie wstrzymuje. Pomimo zapewnienia, że to tylko myśl, nie zamiar, Bogusława spełnia swoje zamiary, trując się siarką z zapałek. Wybierając taki rodzaj śmierci, spowodowała wielkie tortury i katusze swojemu ciału. Jej agonia bowiem trwała kilka dni. Ostatecznie umiera trzeciego stycznia tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku.